Ja chciałem wszystko ma też w tym bardzo serdecznie na moim kanale i tak muszę wam powiedzieć, że odcinek, prawda? Zapomniałem hasła, ale może zobaczymy się jeszcze. O, update mi. Zostawcie taki subskrypcję z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. Wybierzemy sobie psa, nazwiemy go. Ja nie żartowałem. Finlandia, to naprawdę. Marcin. Działa! Jest go Marcinka! Marcinka mamy słodkiego, Marcinka. Idziemy na to słabsze. No bardzo przypatrzyłem, że gemu. Ja tam 100 milionów gemów, a nowy update, a ja nie mam gemów. Chcę zobaczyć, jak wygląda ten update. Nie wiem, zobaczę, jak wygląda ten update. Jeszcze mnie nie było na tym update, bo... O! Nie. O! Wow. Co? To? Ej, kupujemy to, widzowie? Kupujemy to. Ile to ma? O, ale mało, muszę zobaczyć, troszeczkę sobie szczęśliwy. Okej, wystarczy. Otwieramy jeszcze raz. Ale co jest? Nie wiem czemu ma 25 milionów. Za co niby? O, 25 milionów. Okej, to mamy kamerę. O kurczę, 2 tyliony. Otworzymy sobie jeszcze. Przepraszam, że widzowie, że tak nie ale gdzieś tu były takie jajka fajne. Nie pamiętam. O, to jest. Chyba za 100 tysięcy. Tak, za 100 tysięcy jest większa, jest taki jeden huge jeszcze. Za 100 tysięcy większa szansa na huge. Ja miałem konto z... Otworzyłem sobie jeszcze, muszę legenda. O, open. Bo że żadnych kurczę się spodziewałem. Kolejnej legendy nie ma. A to jest jeszcze jedno, mogę sobie jeszcze. Legenda, legenda, legenda. Nie legenda. Ja nie widziałem, nie, to i tak otworzę, tylko sobie sobie tutaj zrobię. I tak będziemy mieli na otworzenie jajka, bo dobra, chociaż. No i co? To już mam 33. Będziemy sobie tworzyć za golden. Będziemy otworzyć golden. Chodźcie, widzę, będziemy otworzyć mój pierwszy golden jajko wtedy.
Ale mega fajna, bo można też nowy huge. Jeszcze jest huge Balloon Cat w wersji, o kurczę, Epic, dobra, Epic nie ma. Mamy Epic. <laughs> Jestem niepokonany teraz. Będziemy. Ja jest. Przepraszam, że jestem taki nieaktywny, no ale nie chce mi się nagrywać, ale teraz mi się chce nagrywać. Bo troszeczkę wracamy do Pet Simulator. Lecimy dalej, na kolejne wyspy. Jeszcze mam tych wyspy. Widzowie, niedługo to doładował busy. No i mamy rozładowane busy. No co jest 100 tysięcy? Czekajcie, rozwalimy sobie to. Dobra. Dostajemy 36 tysięcy. No impossible. Ej, w takim razie to 100 tysięcy daleko. Okej. To koks. Będziemy wszystko nowo przechodzić. Idziemy od razu tam kupywać ulepszenia. Dobra, otwieramy. To jest łatwe. Co jest? Ile to jest gemów z tego? O pierdziele, ile to gemów z tego? Jakiś ten dress. Ja sobie ulepszę troszkę za gemy. Najbardziej mnie. O Boże, muszę sobie tak. O kurczę. Poszło. Dajemy, dajemy. Trochę szybciej wchodzimy teraz. Chodźmy sfryzować Marcinka właśnie. Chodźcie, sfryzujemy Marcinka. Marcinek, tak cię mogę zrobić. Nie, tego Marcinkowi nie mogę zrobić. Marcinek, nie, ty zostajesz. Zostajesz, Marcin. O kurczę. 4000, dobra. Marcinka musimy zostawić. Marcinek jest też. O! 3 damage. A? O cholera. Idziemy dalej. Mam 5 milionów. Miliardów w sumie. Lecimy dalej. Przejdziemy gdzieś tak do tych worldów i skończymy ten odcinek, bo taki odcinek brzydki. No, nie może być taki brzydki odcinek. No.
I jeśli pod tym filmem będzie 10 łapek, to robię kolejną serię z Pet Simulator, więc polecam. Dobra, tu jeszcze tego nie mogę kupić. O, Yeti Egg. Chyba sobie kupię zaraz teleport. I będę musiał sobie kupić, czekać. Shop i ja kosztuje 25. A tu na glacier. 12 tysięcy na glacier. Spróbuję pozbierać na glacier. Za 6 milionów, 16 milionów. Dobra. Ale to ma kiedyś, bo stary czas, jak muszę się wszystko od nowa robić. Ja w ogóle z kolegą miałem indeks robiony i miałem plus 4 tiery. Ja robiłem 4 tiery. Chyba sobie będę zaraz robił od nowa indeks. Bo będę na odcinku robił indeks tak samo, jak inny mój kolega. Będziemy robić indeks. O! Będziemy robić indeks, taki będzie wyjątkowy odcinek. Idziemy dalej. O, ale lecę. Fantasy World. No. Jesteśmy na Fantasy World, więc kilka sekund. Idziemy sobie zenchantować jednego peciczka. Może będziemy... Nie. No nie zwiększyli enchantowanie chyba. Poszło na enchanty. Dobra. Dobra. Zbieramy sobie 3 miliony maksymalnie. Ja przepraszam, mój kolega chciał mi wybrać tutaj dalej, dziękuję. No, lecimy dalej. Tutaj przechodzimy. Nie? Ale przepraszam za przejście, bo czasami wyskakuje mi coś takiego. Gdy chcę to wyłączyć, zobaczymy, czy mogę wyłączyć. No, pozbieramy sobie to wszystko i lecimy. No i potwierdź. Ja pierdzielę, pamiętam czasy Pozanika, Black Hillsa, Gary. Coś tam kogoś pamiętam. A to będzie można blokować deskę niedługo, ale my sobie wszystko na spokojnie zrobimy mastery. Słuchajcie, zobaczymy sobie mastery. To koń sobie zrobimy na maksa. To jest 380 chyba 5. Co jest? Dobra, idziemy na samuraj.
Bo... Dobra. No, będziemy już zarozumieli. No, nie muszę już zbyt ciągnąć czekać. Tak, wiem, że szykuję, ale no. No, muszę, ja jestem już takim. No. Idziemy sobie tu. Idziemy sobie to jakoś zrobić, tak szybko. To mega mega się i się kasy dostała. Dobra, lecimy dalej. Dobra, mamy 15 bilionów, to możemy iść na sopa, shop, się. A nie, przewróciłem! I 6 przez 15 lat. Nie chce mi się już tak do tego. Sobie farmę jeszcze trochę. Może tym jak zaraz skończymy odcinek, nie wiem. No, najpierw dojść, potem być wszystko na maksa. Ale może w następnym odcinku zrobimy indeks. Niedługo może zostawię ten pójdę, bo dzisiaj dosyć ja będę jechał. Więc nie będzie odcinek, jutro będzie odcinek, spróbuję wrzucić. Będzie odcinek na I dobijamy 10 subów. Poproszę was, chcę zrobić 10 subów. Do tego roku chcę zrobić 10 subów. To będzie moim marzeniem. Będziemy coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej. To swoim marzeniem. Moim marzeniem. Jeszcze nie mam mikrofonu, przepraszam. Bo już to na Mikołaja będę miał raczej. Jest! Dobra, 100! Idziemy otworzyć jajko. Idziemy otworzyć jajko. Musimy. Muszę. Idziemy otworzyć jajko za 100 tysięcy. Myślicie, co dropnie. Czekajcie, Lucky Boosta mam pewnie już jakiegoś. Może dropnie jakaś legenda. Ile? 13 Lucky Boostów, jeden Ultra Boostów. Ja nie wiem, w tamtym koncie miałem mega dużo boostów. Ale niestety. I jestem 10 jest dzisiaj raz. Czekajcie, nie będę, nie będę, nie chcę się pochwalić. O ja cię kręcę. Dać mi pitika, dać mi legendę. Co jest? Czemu? Przecież otworzyłem Lucky Boosty. I Sun Hacker zaraz będziemy mieli tej best, ale my zaraz będziemy do końca odcinka, będziemy na... Rozwalimy kawałek skrzyni, zdejmemy tych coinów, będzie tych coinów, takim akcentem będziemy coinów. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze ogarnąć ten OBS, bo też nie mogę. Na razie nagrywam przez coś takiego fajnego. To jest zero płatności. Będziemy teraz szli.
Następnym razem postaram się nafarmić więcej. Chcecie drugą część Pet Simulator, już jak mówiłem, 10 lajków w górę pod tym filmem. Lecimy z drugą częścią. Wiem, że bardzo lubię Puzona oglądać. Dlatego tak samo lubię. Puzon to jest mój jakby nie kolega. O, to wiem, jak to strona troszeczkę przerąbało, bo pamiętacie, kiedyś jak kosztowało 68 milionów za jednego peta? A teraz strona troszeczkę, przepraszam, za przeproszeniem, posrało, że teraz kosztuje po 500 milionów gemów. Strona po prostu porąbało z tą ceną. Okej, otworzymy sobie. Tylko ale powoli idzie. Pamiętam, jak na przykład do informatyki, były lekcje online i sobie grałem. O, poszło, coś poszło i lecimy kolejnego. O, i co? Teraz? Idziemy, jakie to jest OP? Super Lucky razy 20. Idziemy teraz pójść, idziemy sobie na swoją lację, jak się będzie na farmi. Tam przyjdzie niedługo. Czekajcie. <gasps> Nie. Teraz zostawiam na Tech World. Idziemy sobie otworzyć jedno jajko. Chyba coś innego. Otworzyć sobie kilka jajek, bo to jest mega OP. Dawajcie mythicala, mythicala, mythicala. Dawajcie mi legendę, no. Razy 20. Czekajcie. Jeszcze raz. Dawajcie mi legendę. Legenda! Wreszcie! Po tylu latach. Druga legenda. O. Tylko na mythicala czekałem. Dałaś mythicala. O, kolejna legenda. W końcu jakaś coś fajnego leci. Będziemy mieli nówkę petów. Nówkę. Nówkę. Mythicala, mythicala, mythicala. Że w następnym odcinku na farmie tyle gemów, że będziemy robić osłabenia. Trzy legendarki, już tylko jeszcze jedna legenda. Co jest tak? A to właśnie <gasps> Rainbow Coins! Ja pierdzielę! Rainbow Coins za pierwszym razem! Nie wierzę. Trójka. No, idziemy sobie sfuzować. Proszę bardzo. Co jest? Idziemy sfuzować, idziemy sfuzować. Niedługo może będziemy deskę mieli. Będziemy mieli taką deskę już niedługo. Ale to jeszcze nie teraz. No, co?
O, chcę mieć jakoś. Co jest? O, zazdroszczę, nie, ja miałem taki, ale miałem tribala. Nie sprzedamy tego chłop. 5 milionów gramów. Ja nie sprzedam tego. Chodźmy sfuzować najpierw. Chodźmy sfuzować. I tak samo sfuzujemy. Aha, potrzebuję gemu. Dobra, idziemy. Idziemy dalej, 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 dalej. Idziemy dalej. Czasami tak troszeczkę odkleja czasami, nie wiem czemu mi odkleja, ale teraz zrobimy na Tech World, to otworzymy to na Tech Worldem, bo nie chcę zrobić mega dużo. Tworzymy sobie jedno jajko i skończymy akcentem. Otworzymy jajko. Jeszcze po tym odcinku będę jeszcze trochę gemów, tutaj na tej skrzyni zostawię trochę, tutaj, o tutaj. Parę sobie no, nie, Kuba 1, 3, 4 broda. Pozdrawiam cię w ogóle, Kuba 1, 2, 3, 4 broda. Lecimy, Tech World. I jeszcze otworzymy jajeczko za 1000 tysiące. No przepraszam, to mit. Basic. Otworzymy jeszcze wesoło. O kurczę, gemy się teraz mega przydają. Mi się tu. Idziemy otworzyć jeszcze to. No, zobaczymy. Idziemy do tej skrzyni dopiero skończymy tak akcentem, bo troszeczkę czasu zostało na skrzyni. Lecę dalej. Tu mamy ręce, golden nie. Jakieś kłopoty straciłem kompa. Ja nie chcę tego opowiadać tak długo. I pamiętajcie, jeszcze wam pokazuję jedną rzecz taką fajną. Jak to? O, 11 milionów. Czekajcie, to są sobie. Zbieramy. I to wam pokażę taką fajną rzecz. Taką kryjówkę na chowanego z moim kolegą. Mega fajną miejscówkę. Sobie wam polecam. Bo 11 tysięcy, lata 11 milionów na początku. No. Dobra.
Dobra. Dalej, tylko Iron Chest, tak zbieramy tylko Iron Chest. I wam powiem jeszcze inną miejscówkę trochę tam. O, co bierze? No nie wiem, Dobra, troszkę jeszcze do końca i pójdę sobie później odblokuję na takim jednym filmie jeszcze, ale tu zakończymy ten odcinek. Już chcemy do 1 biliona, tam są jeszcze na skrzynię będzie jedno wypadnienie. Tak, idźmy. Tu jest 300 milionów. No pokażę wam fajną miejscówkę nachowaną. Sobie tutaj. Jeśli nie macie gdzie się schować, to macie filmik poradnik. Proszę. Macie, byłem za grubego skóry. Okej. To tam nikt nie znalazł. Tutaj byłem. To już jest taka fajna miejscówka. Możecie się schować tutaj, patrzcie. Jest tak nie zauważysz mnie. O, właśnie. Nie, właśnie. Idziemy, a wtedy zakończymy odcinek. Żegnajcie na moim kanale. Żegnajcie na moim kanale. Widzimy się w następnym odcinku. Siemano!